Dzień dobry we wtorek, dwunastego sierpnia. Zacznijmy dzień z przewagą, a na początek podsumowanie rynków. W poniedziałek indeks WIG dwadzieścia spadł o dziewięć dziesiątych procent do dwóch tysięcy dziewięciuset dziewięćdziesięciu czterech punktów, a indeks WIG spadł o siedem dziesiątych procent. Obroty na G P W wyniosły jeden i cztery dziesiąte miliarda złotych. Najmocniej wśród blue chipów spadały akcje Polskiej Grupy Energetycznej o trzy i dziewięć dziesiątych procent do jedenastu złotych i trzydziestu jeden groszy. Nad kreską tylko mBank ze wzrostem o nieco ponad dwa procent. Na szerokim rynku uwagę zwraca wzrost Coal Energy o piętnaście procent do trzech złotych i pięćdziesięciu dwóch groszy. Niemiecki DAX spadł o trzy dziesiąte procent. W Stanach Zjednoczonych główne indeksy zakończyły sesję pod kreską w oczekiwaniu na dane o inflacji. Wieczorem za dolara płacono trzy złote i sześćdziesiąt siedem groszy, a za euro cztery dwadzieścia sześć. Zasubskrybuj pełną wersję naszej prasówki, dla której ten podcast jest tylko uzupełnieniem. Subskrybując prasówkę, wspierasz rozwój naszego serwisu. Dołącz do największych firm doradczych i kancelarii prawnych w Polsce, które są już z nami. Aby dołączyć całą firmą, skontaktuj się przez b dwa b małpa business update kropka p l.
Gospodarka i makroekonomia.
Prezydent Trump zaprosił prezydenta Nawrockiego do Białego Domu na trzeciego września, by porozmawiać o wschodniej granicy Rzeczypospolitej Polskiej oraz współpracy gospodarczej, energetycznej i technologicznej. Prezydent Nawrocki liczy na zmianę ambasadora w Stanach Zjednoczonych Ameryki, oceniając, że Bogdan Klich nie jest najlepszym kandydatem na to stanowisko. Od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku windy będą musiały być montowane we wszystkich budynkach mieszkalnych mających co najmniej trzy kondygnacje. Ponadto wprowadzony zostanie obowiązek instalacji paneli fotowoltaicznych między innymi w obiektach użyteczności publicznej, hotelach i akademikach. Renata Mroczek, dotychczasowa wiceprezes Urzędu Regulacji Energetyki i pierwsza kobieta na tym stanowisku, została powołana przez premiera Donalda Tuska na pięcioletnią kadencję prezesa Urzędu Regulacji Energetyki. Ekonomiści banku Citi Handlowy prognozują, że gospodarka urośnie o trzy i pół procent rok do roku w drugim kwartale bieżącego roku. Inwestorzy z Japonii wciąż pozostają największymi posiadaczami polskich obligacji. Rząd pracuje nad kompleksowym projektem dotyczącym dzierżawy nieruchomości rolnych. Od września opłaty za badania techniczne samochodów osobowych będą wyższe o około pięćdziesiąt złotych. Wiadomości gospodarcze ze świata. Od dwa tysiące dwudziestego siódmego roku w Unii Europejskiej zacznie obowiązywać zakaz płatności gotówką powyżej dziesięciu tysięcy euro, przy czym państwa członkowskie będą mogły ustalać niższe limity krajowe. Dodatkowo wprowadzony zostanie obowiązek weryfikacji tożsamości przy transakcjach gotówkowych przekraczających trzy tysiące euro w sektorach takich jak bankowość, rynek nieruchomości, kasyna, handel towarami luksusowymi oraz kryptowaluty. Branża chemiczna krajów Grupy Wyszehradzkiej apeluje do Komisji Europejskiej o wzmocnienie konkurencyjności sektora.
Prezydent Trump odwołał ze stanowiska komisarza Urzędu Podatkowego Billy'ego Longa. Bessent prowadzi poszukiwania następcy Jeroma Powella, opierając się na rozszerzonej liście kandydatów. Bessent uważa, że nowy przewodniczący Rezerwy Federalnej powinien mieć możliwość przeprowadzenia przeglądu funkcjonowania instytucji. Dziesiątki liderów opozycji w Indiach, w tym Rahul Gandhi z głównej partii opozycyjnej Kongres, zostało zatrzymanych w New Delhi podczas rzadkiego publicznego protestu przeciwko, jak twierdzą, nadużyciom wyborczym. Politycy skandowali hasła, przeskakiwali przez bariery i maszerowali w kierunku komisji wyborczej. Nvidia i Advanced Micro Devices zgodziły się przekazywać rządowi Stanów Zjednoczonych Ameryki piętnaście procent przychodów ze sprzedaży zaawansowanych chipów komputerowych do Chin.
Biznes.
Raen rozpoczął przegląd opcji strategicznych w związku z planowaną zmianą profilu działalności i stopniowym wycofaniem się z sektora odnawialnych źródeł energii. Decyzja jest wynikiem spadku rentowności projektów, rosnących kosztów finansowania oraz zmian w systemach wsparcia. Spółka rozważa między innymi sprzedaż aktywów, pozyskanie inwestora lub wejście w nowy obszar biznesowy. Bank Pekao od stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku wprowadzi nowe zasady wynagradzania i premiowania dla dwóch tysięcy siedmiuset pracowników zatrudnionych na umowę o pracę. Bank podkreśla, że zmiany mają dostosować system płac do wyzwań rynkowych i nie wiążą się z planami redukcji zatrudnienia. Duński Ørsted, partner Polskiej Grupy Energetycznej w projekcie Baltica dwa, planuje ratunkową emisję akcji wartą trzydzieści cztery miliardy złotych, lecz inwestycja w Polsce ma zabezpieczone finansowanie i przebiega zgodnie z planem. Firma ma problem z upłynnieniem farmy wiatrowej w Stanach Zjednoczonych, stąd powstała potrzeba pozyskania środków z innych źródeł. pięćdziesiąt procent firmy jest w posiadaniu duńskiego Skarbu Państwa. P K P Cargo zdecydowały o uruchomieniu zwolnień grupowych do siedmiuset sześćdziesięciu pięciu pracowników. Inspekcja Jakości Handlowej artykułów rolno-spożywczych po kontroli producentów i sprzedawców lodów miała zastrzeżenia do czterdziestu dwóch procent lokalizacji. Krótki flash wiadomości biznesowych ze świata. Sektor obronny dominuje na rynku umów kredytowych w Europie. Duże firmy wzywają banki inwestycyjne do zaprzestania ujawniania informacji o ich przejęciach w Wielkiej Brytanii. Inwestorzy w funduszach private equity zmagają się z kapitałem uwięzionym w tak zwanych funduszach zombie. Premiera G P T pięć od OpenAI spotkała się z mieszanymi opiniami. W trwającym sporze prawnym Novo Nordisk z dziesiątkami amerykańskich aptek i firm sprzedających tańsze kopie leku odchudzającego Wegovy, Hims and Hers pozostaje wyraźnie nieobecna. Firma telemedyczna wciąż oferuje sporządzane na zamówienie wersje preparatów w niższych cenach, balansując na granicy federalnych ograniczeń dotyczących takich odpowiedników.
Transakcje i finansowanie.
P K P Cargo i spółka zależna P K P Cargo Tabor podpisały list intencyjny z województwem lubuskim dotyczący możliwej sprzedaży sekcji napraw lokomotyw w Czerwieńsku. Transakcja wymaga rezygnacji Skarbu Państwa z prawa wykupu majątku o znaczeniu dla obronności oraz uzyskania zgód w postępowaniu restrukturyzacyjnym. Strony deklarują chęć utrzymania zaplecza technicznego i świadczenia usług naprawczych dla Polregio i P K P Cargo, a list obowiązuje do końca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku.
Duńska grupa Salling, właściciel sieci Netto w Polsce, uruchomiła fundusz inwestycyjny Salling Seeds o budżecie sześćdziesiąt siedem milionów euro skierowany do startupów i scale-upów mogących zrewolucjonizować handel detaliczny. Inwestycje w wysokości od siedmiuset tysięcy do trzech i pół miliona euro w pierwszej rundzie mają obejmować projekty z obszarów nowych technologii, cyfrowych doświadczeń klienta, zrównoważonego rozwoju i trendów konsumenckich. Fundusz działa globalnie, początkowo koncentrując się na Europie, a grupa Salling planuje w Polsce zwiększyć liczbę sklepów Netto z obecnych sześciuset osiemdziesięciu do tysiąca w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku. Spire Capital, pierwszy od dekady nowy fundusz private equity w Polsce, zakończył pozyskiwanie kapitału na poziomie dziewięćdziesięciu milionów euro. Środki pochodzą między innymi od Europejskiego Funduszu Inwestycyjnego, Polskiego Funduszu Rozwoju, Europejskiego Banku Odbudowy i Rozwoju oraz prywatnych inwestorów, a strategia funduszu koncentruje się na przejęciach rentownych firm technologicznych. W portfelu Spire znajdują się obecnie cztery spółki, a kolejne inwestycje planowane są na jesień. Ekopol Górnośląski. Holding planuje zainwestować od piętnastu do dwudziestu milionów złotych w innowacyjne startupy, szukając nowych kierunków rozwoju także poza branżą paliwową. Scanway kończy pracę nad prospektem, liczy na przejście na główny rynek giełdy papierów wartościowych jeszcze w bieżącym roku. Cyfrowy Polsat pozyskał blisko dziewięćset pięćdziesiąt trzy miliony złotych finansowania na farmę wiatrową w Drzeżewie, która od czwartego kwartału będzie działać komercyjnie.
Prawo i podatki.
Janusz Palikot i Kuba Wojewódzki zostali ukarani grzywnami odpowiednio czterysta pięćdziesiąt tysięcy i czterysta tysięcy złotych za reklamowanie alkoholu w internecie i mediach społecznościowych. Palikot organizował konkurs o nazwie Upijemy Twoją rodzinę, który zachęcał do spożywania alkoholu i publikowania zdjęć z alkoholem, zaś Wojewódzki świadomie promował alkohol na Instagramie, osiągając duże zasięgi. Sąd podkreślił, że wyrok ma wymiar edukacyjny i prewencyjny, pokazując, że prawo jest równe dla wszystkich, niezależnie od popularności czy statusu społecznego. Prokuratura Europejska przejmie postępowanie dotyczące nieprawidłowości w udzielaniu i pozyskiwaniu dotacji z Krajowego Planu Odbudowy. Decyzja wynika z tego, że Krajowy Plan Odbudowy jest finansowany ze środków Unii Europejskiej, a zgodnie z unijnymi przepisami prowadzenie dochodzeń w sprawach przestępstw przeciwko interesom finansowym Unii Europejskiej leży w kompetencjach Prokuratury Europejskiej, co potwierdził minister sprawiedliwości Waldemar Żurek. Sprawę przejmą niezależni prokuratorzy europejscy, a prokuratura regionalna w Warszawie wystąpiła z wnioskiem o przekazanie śledztwa, które dotyczy między innymi podejrzeń o wydatkowanie środków Krajowego Planu Odbudowy na kontrowersyjne cele, takie jak jachty, solaria czy chwilówki. Ministerstwo Klimatu i Środowiska planuje zmiany w prawie ochrony środowiska, które umożliwią społecznościom i organizacjom ekologicznym zaskarżanie programów ochrony powietrza oraz planów krótkoterminowych do sądów administracyjnych. Projekt ma dostosować przepisy do wymogów Unii Europejskiej i wycofać skargę Komisji Europejskiej z Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej dotyczącą braku dostępu do wymiaru sprawiedliwości w tym zakresie. Skargi będzie można wnosić w ciągu sześciu miesięcy od ogłoszenia uchwały, co ma zapewnić równowagę między prawem do odwołania a realizacją działań naprawczych. Senat bez poprawek przyjął nowelizację ustawy o ubezpieczeniach obowiązkowych, która uprości procedurę wypowiadania umowy ubezpieczenia odpowiedzialności cywilnej samochodu.
Dzięki nowym przepisom nabywca auta będzie mógł samodzielnie wskazać datę wygaśnięcia obowiązującego ubezpieczenia po zmianie właściciela, co znacząco ułatwi zmianę firmy ubezpieczeniowej. Regulacje dotyczą także pojazdów rolnych, wspierając deregulację i likwidację zbędnych barier prawnych. Ministerstwo Finansów planuje wprowadzenie od stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku istotnych zmian dotyczących fundacji rodzinnych, które mają przeciwdziałać agresywnej optymalizacji podatkowej. Kluczową nowością będzie obowiązek utrzymania składników majątków fundacji przez minimum trzy lata przed ich sprzedażą w celu uniknięcia opodatkowania, co ma zniechęcić do zakładania fundacji jedynie w celach spekulacyjnych. Ponadto fundacje rodzinne zostaną objęte dwudziestopięcioprocentowym podatkiem dochodowym od osób prawnych od najmu krótkoterminowego oraz przepisami dotyczącymi opodatkowania udziału w zagranicznych jednostkach kontrolowanych. Proponowane rozwiązania mają uszczelnić system podatkowy i poprawić transparentność takich struktur, jednocześnie zachowując ich podstawową funkcję sukcesyjną i ochronną. Z założeń projektu ustawy opublikowanych w poniedziałek w wykazie prac rządu wynika, że prezes Urzędu Komunikacji Elektronicznej będzie nadzorował wymianę danych między przedsiębiorcami, konsumentami i administracją publiczną oraz certyfikował organy do rozstrzygania sporów dotyczących danych. Projekt ustawy wdraża unijne rozporządzenie o sprawiedliwym dostępie do danych, tworząc ramy dla bezpiecznej, interoperacyjnej wymiany danych i ułatwiając między innymi zmianę dostawców usług chmurowych. Prezes Urzędu Komunikacji Elektronicznej będzie również odpowiadał za rozpatrywanie skarg, nakładanie kar za naruszenia, współpracę z krajowymi i unijnymi organami oraz monitorowanie sytuacji technologicznej i gospodarczej w kontekście wymiany danych. Prezes Urzędu Ochrony Danych Osobowych postuluje możliwość ukrycia adresu prowadzenia działalności w centralnej ewidencji i informacji o działalności gospodarczej, gdy jest on taki sam jak adres zamieszkania przedsiębiorcy, aby zwiększyć jego bezpieczeństwo i prywatność. Propozycje obejmują zastrzeżenie publikacji adresu lub udostępnianie go wyłącznie na wniosek, co miałoby chronić przed niechcianym nachodzeniem czy szykanowaniem, zwłaszcza w przypadku osób prowadzących działalność w miejscu zamieszkania, jak na przykład prawnicy czy terapeuci. Eksperci zaznaczają jednak, że całkowite ukrycie adresu może utrudniać bezpieczeństwo obrotu gospodarczego, ponieważ jawność adresu potrzebna jest do kontaktu, weryfikacji danych i kierowania roszczeń. Z opublikowanej w ubiegłym tygodniu przez Krajową Administrację Skarbową prezentacji wynika, że Centralna Ewidencja Wyrobów Akcyzowych ma zostać uruchomiona zaraz po etapowym wdrożeniu obowiązkowego krajowego systemu e-faktur. Centralna Ewidencja Wyrobów Akcyzowych umożliwi fiskusowi zdalne i elektroniczne monitorowanie obrotu wyrobami akcyzowymi w jednolitym formacie X M L, co usprawni analizę ryzyka i kontrolę tych wyrobów. Do czasu wdrożenia Centralnej Ewidencji Wyrobów Akcyzowych przedsiębiorcy nadal mogą prowadzić ewidencje akcyzowe zarówno w formie papierowej, jak i elektronicznej. Tegoroczny wyrok Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Gdańsku oraz interpretacja dyrektora Krajowej Informacji Skarbowej potwierdzają, że przychody uzyskane z programów motywacyjnych opartych na instrumentach finansowych, takich jak Restricted Stock Units i udziały fantomowe, są opodatkowane dziewiętnastoprocentowym podatkiem dochodowym od osób fizycznych. Wojewódzki Sąd Administracyjny w Gdańsku jasno wskazał, że takie przychody nie są wynagrodzeniem ze stosunku pracy, lecz przychodem z kapitałów pieniężnych, który podatnik rozlicza samodzielnie, bez udziału płatnika.
Ta interpretacja ma istotne konsekwencje dla firm, zwłaszcza z branży informatycznej i nowoczesnych usług, które powinny dokładnie przeanalizować swoje programy motywacyjne pod kątem spełnienia warunków preferencyjnego opodatkowania. Naczelny Sąd Administracyjny orzekł, że przychód z tytułu warunkowego umorzenia pożyczki powstaje już w dniu zawarcia umowy, nawet jeśli umorzenie jest uzależnione od późniejszego spełnienia warunków, o ile w umowie nie wskazano jednoznacznie, że przysporzenie nastąpi później. W praktyce oznacza to, że umorzenie pożyczki traktowane jest jako przychód podatkowy od razu przy podpisaniu umowy, a ewentualne niespełnienie warunków może tylko cofnąć skutki umorzenia z mocą wsteczną. Stanowisko to jest odmienne od niektórych wcześniejszych interpretacji sądów niższej instancji, które uważały, że przychód powstaje dopiero po definitywnym umorzeniu pożyczki i po spełnieniu wszystkich warunków. Naczelny Sąd Administracyjny orzekł, że wydatki na pojedyncze elementy rusztowań, które są niezdatne do samodzielnego użytku, mogą być jednorazowo zaliczane do kosztów uzyskania przychodów w momencie ich poniesienia, ponieważ same te elementy nie spełniają definicji środka trwałego. Dopiero po zestawieniu ich w kompletne rusztowanie o wartości przekraczającej dziesięć tysięcy złotych taki zestaw stanowi środek trwały i podlega amortyzacji. Orzeczenie potwierdza prawo firm wynajmujących rusztowania do bardziej elastycznego rozliczania kosztów nabycia poszczególnych elementów. Naczelny Sąd Administracyjny orzekł, że oddział zagranicznej spółki może zaliczyć do kosztów uzyskania przychodów odsetki naliczone przez spółkę macierzystą od pożyczki udostępnionej oddziałowi, traktując oddział jako odrębny podmiot podatkowy mimo braku osobowości prawnej. Sąd podkreślił, że umowa między spółką macierzystą a oddziałem, choć formalnie nie jest pożyczką, może być rozliczana jak pożyczka na warunkach rynkowych, a odsetki zapłacone przez oddział stanowią jego koszt podatkowy. Takie stanowisko sądu pozwala oddziałom na uznawanie kosztów finansowania zewnętrznego, co jest zgodne z umowami o unikaniu podwójnego opodatkowania i przyjętą praktyką fiskalną. Wiadomości prawne ze świata. United States Postal Service zablokowało przesyłki od Demand Vape, głównego dystrybutora nieuregulowanych elektronicznych papierosów, które nie posiadają zezwolenia Food and Drug Administration, po tym jak Departament Prawny Nowego Jorku przedstawił dowody naruszenia prawa. Działania te mają poważny wpływ na wart wiele miliardów dolarów nielegalny rynek e-papierosów i przynoszą korzyści dużym koncernom tytoniowym, takim jak Altria i British American Tobacco, które od dawna sprzeciwiają się nieuregulowanym e-papierosom. Ponieważ na całym rynku amerykańskim dostępnych jest tylko trzydzieści dziewięć produktów do wejpowania zatwierdzonych przez Food and Drug Administration, decyzja o ograniczeniu nielegalnych przesyłek z e-papierosami zaostrza regulacje i może jeszcze bardziej ograniczyć liczbę przewoźników gotowych do transportu takich produktów. Fundacja Wikimedia, będąca operatorem Wikipedii, przegrała sprawę sądową w zakresie niektórych przepisów brytyjskiej ustawy o bezpieczeństwie w internecie, która nakłada surowe regulacje na platformy internetowe, a w tym potencjalny obowiązek weryfikacji tożsamości użytkowników. Sąd Najwyższy orzekł, że przepisy te mające na celu ograniczenie szkodliwych treści nie zapewniają obecnie Wikipedii bezpośredniej ochrony prawnej i zezwolił fundacji na zaskarżenie przyszłych decyzji regulacyjnych, jeśli klasyfikacja jako usługa ścisłej kategorii pierwszej znacząco utrudniłaby funkcjonowanie Wikipedii. Orzeczenie podkreśla odpowiedzialność Ofcom i rządu Wielkiej Brytanii za zapewnienie ochrony Wikipedii podczas wdrażania ustawy.
To już wszystkie informacje w podcaście. Więcej wiadomości dotyczących transakcji, danych i badań rynkowych oraz wyników finansowych i rekomendacji znajdą Państwo w naszej prasówce, na którą można zapisać się na business update kropka p l. Subskrybując prasówkę wspieracie powstawanie podcastu. Życzymy owocnego dnia i do usłyszenia w kolejnym wydaniu.